Dobra. Sorry, miałem wyłączone. Witam was w kolejnym odcinku z S M P na moim kanale. A dzisiaj, ym, no, dzień z szukania aksolotlów, ponieważ muszę trochę aksolotlów ogarnąć. No i jestem po prostu ciekawa, jak to się wszystko rozwinie. To nie jest potrzebne. To mi nie jest potrzebne, to mi na razie też nie jest potrzebne, to mi nie jest potrzebne. Dobra, lecimy. Yy, jak to się zastanawia, co to jest, to to jest cennik. Czekajcie, Weather Clay. Jestem na razie sam na serwie, bo dopiero co włączyłem, ale może ktoś wbije. Otóż, normalny aksolotl dwa diaksy, aksolotl z nazwą wybraną przez ciebie trzy diaksy. Aksolotl niebieski sześćdziesiąt cztery diaksy. Ja to zrobię komendą. Dany kolor ak-, ak-, który jest w M C, ale oprócz zielonego i niebieskiego pięć diaksów. Czyli po prostu będę musiał szukać danego koloru aksolotla i właśnie tego się boję. Bo jakby wiesz, no dany kolor aksolotla, no to trudno go jakby znaleźć na zamówienie, nie? No trudno, no bo nie mówię, że jest łatwo, bo muszę naprawdę trochę przemierzyć, bo tam nie jest, nie są wszystkie kolory, ale chyba to są wszystkie kolory z Minecrafta, tak? Tak? Nie wiem. Te żółwie tu stoją i się nie ruszają. Może mi ktoś wytłumaczyć jak? Dobra, więc robimy tu mega hopa. Trafiony, dobra, lecimy do tego kanionu. Może coś będzie. Siema mordę. Tutaj, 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 tutaj jest! Mamy to! Dajemy sobie oczywiście efekta. Widzicie, tak wygląda to bez efekta. Dobra. Jest aksolotl! Gdzie on był? Stój! D. No daj mi, jest. Możesz nie wybuchać. Mamy go, dobra, mamy aksolotla. Jak widzicie, on się co jakiś czas respią, ale co jakiś czas. Nie, bo tu lawa. Nie wybuchaj, ale on był tutaj, to może tu też jeszcze jakiś jest. Ostatnio tutaj zobaczyłem aksolotla zblokowanego, ale chyba go nie ma. Dobra, to lecimy tam. Wow, zombie villager chyba to był, nie? Jezu, co jest? Mam z-, ziomka ze zbrojką. Okej, jak widzicie, go zauważyliśmy, bo bez Night Vision bym go nie zauważył. A to jabłko. Ty żyjesz? Lol. Wiem, że aksolotl. Dobra, mamy jednego, nie? Dokładnie handel aksolotlami to jest, bo wiecie, aksolotle się dobrze sprzedają, bo są wciąż rzadkie.
To jest bardzo dobry. O, jaki fa, jaki chłop! Chłopie, ty mnie spalić chciałeś normalnie. Znaczy chcesz w sumie, bo nadal się palę. Nie żyję. Witchkę jeszcze trzeba byłoby ubić. Którą tu gdzieś widziałem, ale nie widzę jej teraz. A nie, tam jest. Fire Resistance zrobiłeś. No i łatwiutko mamy proszek, mamy wszystko. Trzeba poszukać jeszcze jednego aksolotla tak naprawdę, bo tyle nam brakuje się Creeper. No, kurde, czemu nie wybuchasz jak chcesz? Dobra, znaczy jak ja chcę w sumie, jak chcesz. Możesz nie chcieć na przykład. O ja! Cheat bez cheatów. Dobra. Dobra. Jaki lag w ogóle. Mam dużo enderperełek, więc możemy sobie ich poużywać. Ale w każdym razie nie chcę zbytnio ich używać. Dobra. O, wykopał mi złoto, ale dobra morda. Się wrócimy! Dobra, musiałem. Sorry, axolotl, ale musiałem. Sorry, mordo. Co ci ty zrobił? Człowieku. Nie gadaj, że umrę. Jezu. Jak było blisko. Ty, ja na zawał normalnie schodziłem. W ogóle przeszedłem chyba przez blok. Bo nie, nie przypominam sobie taka zmiana. Ty. Stop. Mi się wydaje, czy to miejsce jest znajome? To miejsce jest wciąż znajome nawet, bym powiedział. Patrzcie teraz, co się dzieje. Nigdy więcej. Dobra. Czekajcie. Jest, kiedyś tu byłem. Ale kiedyś, nie? Co jest? Jaki klacz? Znaczy nie, to nie był klacz. Czekaj chwilę. Lecisz tam. Lecisz tam. Dobra, udało się jakoś wyjść. Dobra, Enderman, siemano. Ło, chłopie. Tam wybuchaj. I zawracamy, może się znajdzie. Potrzebuję dokładnie jeszcze jednego aksusia. No wybuchnij. Siema. Susie. Do lawy! W tym czasie zejdę tutaj. Zrobię tak i zrobiłem. I jestem na powierzchni.
Dobra. Nie widzę żadnego aksolotla. Smutek, smutek. Ale trudno, one tu się respią co jakiś czas. O, jest! Mamy go, dobra, mamy, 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 mamy. Stój. Kolejny brązowy, dobra. Może być. Tutaj patrzę, czy nie ma innych kolorów. To byśmy sobie tego po prostu zostawili i wrócili po niego później. Ale raczej nie ma. Wow, wow, wow. Tu mogą być w sumie aksusie. Tutaj jest to, gdzie znalazłem diaksy. Dobra, przypomniało mi się, widzowie. Są moje drzwi i tu były diaksy. Tu były, tu były aksusie, ale ich nie ma. Tu nie idziemy. Weźmy sobie od razu całe powietrze, żebyśmy mieli. Kurde, nienawidzę tego efektu, bo on jest strasznie mały. Siema glow squid, jak tam wiecie. I tam coś jest w ogóle. Ty, ja przez drzwi przeszedłem, patrzcie. Dobra, nie wiem, co się odwalił. Coś dziwnego. Nie ma już chyba aksolotli. Się orientuję, dobra, nie ma. Nie żyjesz. Dobra, to tyle. Mamy kolejne brązowe. Białe się też dobrze sprzedają, bo sprzedam tylko białego aksolotla w ogóle. Nie, reszta poumarła. Reszta umarła po prostu. Trzeba ich nazwać, zapomniałem. Nazwiemy go widz. Nie wiem, jakoś tak go nazwę, tego nazwę. Rakieta. Nie mam pomysłu, możecie pisać w komach, bo ja naprawdę nie mam pomysłu, żeby coś nazwać. I uwaga, bo nie testowałem, czy woda się nie wylewa. Nie wylewa się, pięknie. Po prostu idealnie. Nie. Kremowa, zostaw tu. Kremowa, nie! Nie, złoto, idź tam. Widz, nie, nie. Wy małe gówna z nogami. Ty gdzie, lamusie?
Spadł. Mam cię, mam cię, mam cię łapka, dobra. Pyk. No nie! Wracasz tam i jest, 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 jest. Mam wszystkie, dobra. Niech sobie one pływają. Co jest? O dobra, stąd nie mogę pójść. Okej. Jest dobrze, tutaj był command block, bo Kornik zainstalował M C Realistic i psuło nam grę. Ja musiałem wziąć to komendą, ale oczywiście dopiero później się dowiedziałem, że to jest M C Realistic i w sumie tyle. Dobra. To sobie od razu przepalimy i damy do surowców. Trzeba ten, ogarnąć sobie fireberry na elytrę, bo mam mało, bo mam dokładnie, nie wiem, chyba zero. Ty mendo! Dobra, giniesz. Poczekaj tylko chwilę. Nie mamy villagerów, więc nie mamy komu tego sprzedawać. Sad. Sadgę, dobra, cześć. Lecimy, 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 lecimy. Dobra. Okej, jest dobrze, mamy dużo tego. Ej, co jest? Dobra, ja kończę ten odcinek. Dziękuję za oglądanie, to tyle. Do usłyszenia, no i cześć.